Witajcie w Krainie Klocków. Dziś zabierzemy Was do podwodnego świata syrenki Ariel. Zobaczycie zestaw LEGO Disney o numerze 41052. Jest to pocałunek Arielki. Ariel razem z księciem Erykiem wybrali się na romantyczną wycieczkę łódką. Syrenka przemieniona w dziewczynę ubrana jest w uroczą, różową sukienkę do kostek, ozdobioną na dole maleńkimi gwiazdkami. Jej głowę ozdobić możemy złotą koroną lub fioletową kokardą. Eryk ubrany jest w białą koszulę, niebieskie spodnie i czarne buty. Dodatkowo założony ma również czerwony pasek. Przed wyprawą para zwiedziła okolice zamku. Ariel podziwiała białe mury porośnięte bluszczem i dzikimi kwiatami, zielone chorągiewki na tle fioletowych dachów, które ozdobione są złotymi kolumienkami. Następnie oboje pogrążyli się w rozmowie, siedząc na urokliwej ławeczce porośniętej kwitnącą winoroślą. Później Eryk pomoże Ariel zejść z drewnianego pomostu po drabince do różowej łódki. Dziewczyna usiądzie z tyłu, a książę na środku, aby móc wiosłować. Na łódce znajduje się również koszyk z rogalikiem. Dziób łódki ozdobiony jest pięknym kryształowym sercem. O odpowiedni nastrój w czasie podróży zadba mała żabka, siedząca na kamieniu nieopodal przepływającej pary. Niezwykły klimat stworzy również roślinność, między innymi kwitnące drzewo porośnięte zielonymi pnączami. Po wycieczce para może zjeść podwieczorek w zamkowej komnacie. Stół zastawiony jest świeżymi owocami, napojami i pachnącymi kwiatami. Ariel i Eryk mogą siedzieć przy stole na pięknych, potężnych krzesłach w granatowym kolorze, które ozdobione są złotymi dodatkami. Wieczorem Ariel z chęcią wyjdzie na taras, znajdujący się na piętrze zamku, i przez lunetę obserwować będzie gwiazdy oraz całe królestwo pogrążone we śnie. Dziś to już wszystko, ale jeśli spodobała Wam się ta recenzja, to już teraz zapraszamy Was do kolejnej podróży w świat Disneya i oglądania kolejnych recenzji na kanale Kraina Klocków. Do zobaczenia!